Siemano, siemano, witajcie. Dzisiaj nadajemy do Was ze skateparku w Stargardzie. Na tym vlogu opowiem Wam co nieco odnośnie bana, którego dostałem na Instagramie. O co w ogóle poszło, o co w ogóle w tym chodzi, za co i dlaczego. Ale to wszystko już za momencik, bo najpierw zrobimy sobie jakieś sztuczki, zobaczymy, co słychać u chłopaków, także do usłyszenia. Wow. Patrzcie widzowie, Tolek zaczął robić grindy. <laughs> O kurwa. Już wiesz? Ależ tu jest oil slicku, widzowie! No nie mogę! Ale to jest bogactwo normalnie. Ile tata za to dał?
Dużo.
<laughs> Ty dałeś?
Ja dałem.
Kurde, to gdzie robisz? <laughs> Tajne przez poufne, tak?
Na święta zarabiam.
Na święta zarabiasz raz do roku.
No, nie tylko.
<laughs> O, ale masz smutną minę. Widać, że gleba była, nie?
Tutaj nogę dostał.
Bliżej nie mogę pokazać, bo YouTube zbanuje normalnie.
Nie no.
Ej, mogę ci coś pokazać?
Chcesz pokazać Kuba, jeden Kuba.
Urodzinki.
Kuba jeden Kuba, no!
<laughs> Widać, że chłopak był nad morzem, nie?
Jakim morzem, kurwa.
<laughs> Jakim morzem?
I w jubilerze.
Jubilerze, prawdziwe srebro, chłopie.
Nie no. Made in Shane.
Made in Wólka Kosowska.
Made in Shane.
<laughs> Tu jest chain, no. <laughs> Korzystaj mądrze. Wiecie, skąd to jest powiedzonko? Fani Harry'ego Pottera powinni wiedzieć, o co chodzi. O panie kolego, tutaj widzę kulty się kończą. Oj, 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 ty. <laughs> Oj, oj, oj. Koła też słabiutko. Trzeba coś zamówić, Krzysiu. Co tu chcesz pokazać? Zobacz, jakie spasy.
Szczur się nie przyciśnie.
No nie. Ale jak jest centra, to jest problem, nie?
No jest, ale będzie zrobione w tym tygodniu.
Ogarniasz takie rzeczy?
W sensie oddaję do znajomego.
No. Ale dla mnie przyszliście, jakbyśmy mieli zaraz tutaj się walić, co jest?
Bo chłopcy chcą ci foty.
<clears throat> Foty, chłopcy z obstawą przyszli.
Bo oni mi powiedzieli, że znają cię z YouTube'a.
To od razu będziecie w odcinku. Pomachajcie. <laughs> Dawajcie, robimy razem. Krzysiu do mnie gada, co będziesz nagrywać łańcuch skuwa? Mówię, ziom, dzisiaj ja się nadaję na jazdę na rowerze, zresztą tak jak w ostatnich dniach. A dlaczego? Też wam powiem, widzowie, bo nawet znalazły się komentarze bacznych widzów, którzy stwierdzili, że ej, coś ostatnio mało jeździsz. Dzieci jak to lata, czujecie to? Nie no, wy nie czujecie, ale ja to czuję. Jak mi koło ósemkuje. Ja pierdyla. Jest masakra i to nie przez szprychy. Chociaż tutaj w sumie dwie albo trzy umarły. Jestem naprawdę bardzo zadowolony. Eclat Seismic, piasta tylna działa super, ale coś mi się rozkręciły konusy. No i ostatnio mówię, a co to takiego? Szybki serwis zrobimy, będzie po temacie, nie? Ale dawno nie ruszałem pegów i tutaj po prostu zgrubły, ściaśniły się tutaj na obwodzie i nasadka nie wchodzi. Jak nasadka nie wchodzi, no to nie ruszę koła, nie? No i właśnie jest problem, znaczy problem, no trzeba wziąć pilnik, tutaj trochę podrutować, może dremlem przeorać i będzie po temacie i nasadka wejdzie. Ale mi się nie chce. Nie chce mi się, ostatnio mniej jeżdżę i stwierdziłem, że pal licho, ale tak za bardzo i za mocno nie można jeździć, no bo to może się źle skończyć dla koła, więc no muszę to w końcu zrobić, to w końcu można będzie coś pokatać bardziej, nie? A tak to liczę, że dzisiaj ten zawodnik dostarczy trochę kontentu.
Będzie seria serwis Krzychem.
Serwis Krzychem, oh my god.
No. Wyjęliśmy tutaj rozpierdzielone ogniwa.
<laughs>
Teraz trzeba z tej strony i trzeba połączyć.
Podoba ci się koszulka moja.
No tak.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
BMX Live.
Dziękuję bardzo.
Jak tam, Seba, dobry gripek? Dobry, ole opitolił, zobaczcie jak kolbę. <laughs> Prawie do sucha.
Jaki Seba?
Omniom, niom. Seba, Seba. Seba Kuba. Seba Kuba to podobnie. O ja, typowy skuterki. Zapytaj kolegi, jakiego jest wyznania po tym, jak nagrasz jego kostkę.
No widać, satanista.
<laughs> Jakiego jesteś wyznania?
Twojego starego, kurwa. Przecież to nie jest pentagram.
Dobra, idź tam dalej. Do góry nogami nagramy będzie.
Będzie pentagram.
Typowy dzień na skateparku w Stargardzie, nie? Chłop w stroju spadochroniarza, człowieku, <laughs> leci na moto. Blach nie ma, to można nagrywać, nie się będzie cenzurować potem. Patrz, co zrobi to!
Ale na pump track jakby się wjebał? No, to coś kombinuje, coś kombinuje. Pojechał na pump track.
Że się nie wypierdolił.
Dawaj na pump track! Dawaj pump track! Jeszcze nie,
Ty, to zaplanowane?
powiedzie.
Siema.
Nagrywasz? Nagrywaj. Patrz, ziomek pyta, czy zaplanowane. Nic tu nie jest zaplanowane, czeku.
Kurwa.
Lecimy na żywioł, to nie jest planowane nic nigdy.
Co się dzieje? Chłop przyjechał z dupy?
<laughs> Kurwa. Ja pierdolę, no właśnie tak, nie? Dokładnie tak. I lata se człowieku po wałach, nie? Ja mówię, dawaj na pump track. Mówię, nie, nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Nie, nie umiem.
<laughs> Już jadą, kurde, zgłoszenie poszło pewnie. I szukają ziomeczka. A chopa nie ma. Był i się zmył. Tablic nie było. Nie wiadomo kogo szukać. Tyle było rzeźbienia z łańcuchem. A, no.
Pół dnia naprawiałem to koło, lepiłem tutaj, idealnie łatkę dałem.
No. No. A tu dałeś nieidealnie.
Ale szkło, no szkło poskładało drugie koło.
Uuu, <laughs> ale chociaż co, zrobiłeś łańcuch, przejechałeś się i kapor.
Tak. Wszystko idealnie.
Shit. Proszę Państwa, pan Paweł. Pan Paweł będzie skakał.
Czuję, że będzie gleba.
Wchodź w bit.
Pa, jebnie.
<laughs>
Mam ogłoszenie społeczne, te spodnie nie są uwalone w tynku, nie chodzę w nich na budowę, one po prostu takie są. Design Jordana. Pozdrawiam.
A buty?
Ej, idź pan.
<laughs> Nie wiem, na ile bacznie śledzicie ostatnie poczynania na kanale, ale no już kurczę, parę ładnych lat zacząłem regularnie publikować materiały z ASG na YouTubie. No i przez to naturalnie też wrzucałem różne foteczki z tym związane właśnie na Instagram, nie? No i niestety, niestety, ale właśnie przez to Instagram postanowił dać mi shadowbana. Zawsze słyszałem to od różnych twórców, jak to się dzieje, nie? Że po prostu ograniczają im zasięgi, gdzieś tam zakupują te konta, no ale nigdy mnie to nie dotyczyło. Instagrama jakoś specjalnie za bardzo nie promowałem, no ale gdzieś tam dobijałem do tych około 20 tysięcy follow, aż w pewnym momencie po prostu osiągnąłem sufit i wszystko zaczęło spadać, nie? Ja się zastanawiałem, nie, wiecie, może wypadłem z algorytmu na YouTubie, coraz mniej ludzi jakby interesuje się filmami, wyświetlenia spadły i tak dalej, i tak dalej. No dobra, jest to normalne, nie? Ale tyle, co osób mi przychodziło, dochodziły obserwacje, to równie tyle, bądź też więcej odchodziło, nie? I kompletnie nie wiedziałem, o co chodzi. Jeden post się dobrze wstrzelał, drugi gorzej, inny to już fatalnie, totalnie nie miał jakby, nie docierał do odbiorców, a w teorii powinien. No ale myślałem, że to normalne, bo wiecie, są góry, Są doły, są spadki, raz jest fajnie, raz jest niefajnie. No jak to w życiu bywa, tym bardziej w tej cholernej influencerce, nie? Ale po czasie sprawdziłem, że jest coś takiego jak status konta, że można sobie sprawdzić po prostu, jak to wygląda w waszym koncie, czy ono ma jakieś nałożone ograniczenia. No i dokładnie to wydarzyło się, jeśli chodzi o mój profil na Instagramie. No i przez to po prostu, jak na przykład sobie teraz piszecie, wejdziecie na Instagram, nieważne czy mnie obserwowaliście, czy nie, wpiszcie sobie Bartosz Tabor, to ja najprawdopodobniej wam się nie wyświetlę. W ogóle nie zobaczycie mojego profilu. No chyba że coś tam lajkowaliście, wyświetlały wam się moje posty albo obserwowaliście mnie właśnie tam, no to wtedy gdzieś tam, no nie od razu, ale będę się wyświetlał, nie? A najpierw to wiadomo, no jakieś różne randomy, nawet niekoniecznie takie jakieś większe kanały, jakieś, wiecie, takie totalnie mniejsze, które w teorii nie powinny być gdzieś tam na tym listingu wyżej, nie? A ja po prostu jestem zakopywany, nie? To jest bardzo prosty test, możecie sobie sprawdzić, nie? No i co? Odwoływałem się od tego. Oczywiście zgłaszałem te posty, które przez algorytm zostały uznane za broń, a to broń nie była. Tylko jak wiadomo, są to po prostu pistolety zabawkowe. No ale niestety, pieprzony, cholerny Zuckerberg banuje na Facebooku takie rzeczy. No, z racji tego, że Instagram jest ich, no to tak samo jest to po prostu ta zaraza się panoszy i no nie tylko ja mam ten problem, tak? Chociaż wydaje mi się, że jak to bywa na tym pierdzielonym YouTubie i ogólnie social mediach, to podwójne standardy istnieją i mam pewne przeczucia, że jednak większe kanały, no albo po prostu niektóre inne, mają pewne fory, jeśli chodzi o dostarczanie kontentu i jak wiecie, jak widzicie, obserwujecie internet, to dzieją się znacznie gorsze rzeczy, jakoś ludzi nie banują, nie ograniczają wyświetleń. No i cóż, trzeba jakoś przez to przebrnąć. Jeśli ktoś z Was zna się może na tym, nie macie gdzieś jakieś dojścia, to koniecznie dajcie mi znać, no bo wiecie, tworzę treści, robię coś na YouTube'a i chciałbym, żeby po prostu docierało tam, gdzie przynajmniej powinno, a nie, wiecie, żeby to było zakopywane, nie? Jakby to był jakiś patologiczny content, to wiadomo, było to normalne, ale z takim czymś, co ja robię, no szkoda, szkoda po prostu, żeby to było ograniczone, nie? Więc jak ktoś z Was ma jakieś dojścia, nie wiem, wiecie o co chodzi, to napiszcie komentarz albo odezwijcie się do mnie, proszę, właśnie, czy na Instagram, jak nie znajdziecie, <laughs> albo na maila. Fajnie było coś powalczyć z tym, co nie? Stópki.
To demonetyzacja będzie.
Za stópki?
To chłopie w blura się walnie.
Dawaj.
Chłopie!
Szybciej.
Ta szybciej na papę wyląduje.
Oj, oj, Paweł. O! No, to była dobra próba.
To było dobrze.
A! Z telemarkiem!
Ale było.
Dobra, to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, widzowie. Zostawiajcie łapeczki w górę, piszcie komentarze, co chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. Możecie też zostawić wiadomość, co wam się najbardziej podobało w tym. W sumie nie był jakiś spektakularny, czasem zdarzały się lepsze, nie powiem, ale no wiadomo, raz górki, raz pod górkę, tym bardziej, że cię banują, ucinają zasięgi, no ale mniejsza o to. I właśnie dlatego zawsze youtuberzy żebrzą o te łapeczki, o pisanie komentarzy, bo to jednak co by nie było, pompuje nieco algorytm No i wiecie, wtedy ten film się po prostu wyświetla. Proszę, tu już by było, już by był clickbait, nie? Pod algorytm, dostał piłą w czapę na zakończenie odcinka. <laughs> No nic, no nic, widzowie. Kończę, zwijam na chatę. Oczywiście muszę jeszcze wziąć rower, bo już prawie o nim zapomniałem z tego wszystkiego. I do zobaczenia w kolejnych odcineczkach. Pozdro!
To jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas źle, To ja i moja grupa idziemy po swoje.
Na mordę kuda.
Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.